Chciałbym wam wszystkim podziękować, bo...
Podziękować. Prosimy teraz o naprawdę duże skupienie.
Cisza, hej! Chodźcie, chodźcie.
Chodźcie tu bliżej, chodźcie do nas.
Podsumowanie będzie krótkie, ale jeżeli będziecie mówić, to go nie będzie. Proszę o spokój, nie gadamy przez telefon.
Myślę, że te dzisiejsze warsztaty pokazały wam, że malarstwo może przyjąć naprawdę różne oblicze. Jak patrzę na ten zestaw, to są tak różne prace, mimo że dysponowaliście niewielką ilością źródeł, na podstawie których budowaliście swoją, te swoje prace. E, okazuje się, że każda jest inna, nie ma tutaj dwóch podobnych do siebie prac. Przede wszystkim można by zauważyć, że niektórzy z was e, rzeczywiście skrupulatnie podeszli do tego motywu wyjściowego, e, czyli są takie prace, gdzie od razu widać, że nawiązujecie do Dróżdża, nawiązujecie do Laury Paweli, e, czy do Sasnala, tam, tam jak na końcu ten kolorowy obrazek żółto-czerwono-niebieski. E, to są prace, które rzeczywiście dosłownie podeszły do tematu i zaczęły go reinterpretować, e, używając motywów, które są naprawdę bardzo klarownie powiązane z, e, z tymi reprodukcjami. Niektórzy z was e, przyjęli taką strategię, że mm, wybieraliście jakiś jeden motyw, na przykład motyw kraty u Sasnala, żeby wykorzystać go do stworzenia e, jakby swojej własnej opowieści. Mam tutaj na myśli chociażby ten obrazek, czy ten z kwiatkiem czerwonym i z zieloną trawą pod spodem. E, są też obrazy, które zupełnie niedosłownie nawiązują do, e, do motywu i tutaj można wskazać chociażby te dwa, które odnoszą się już tylko do tematyki, którą poruszała artystka, ale reinterpretują ją już przez zupełnie inną formę, czyli nie ma bezpośrednich nawiązań do tego, co, co widzieliście. Jako że zaczyna padać, to nie chcę przedłużać tego w nieskończoność. E, czy ktoś ma jakieś komentarze, jakby chciał coś dointerpretować w swojej pracy, czy w jakichś innych pracach?
Albo na przykład wyrazić swoją radość z tego, że był tu z nami dziś.
Ja myślę, że ja myślę, że komentarzem do tej sytuacji są te prace.
Wydaje mi się, że, wydaje mi się, że tak. To jestem naprawdę pod olbrzymim wrażeniem, że tak różnorodnie byliście w stanie na to zareagować.
To jest też efekt już tych kole- tego, że to są kolejne spotkania i oni już wiedzą, że wcale to, że...
Mhm. Tak? Mhm.
Znaczy chyba od samego początku tak było, że tak było różnorodnie.
Tak, malujemy w takim
Mhm.
Każdy maluje...
duchu malarstwa intuicyjnego przede wszystkim.
Fantastycznie. Rzeczywiście nawet nikt się nie kusił o to, żeby odgapiać od kolegi czy koleżanki, także to jest naprawdę e, bardzo fajne.
E, czy będzie z tego jakaś wystawa?
Myślę, że będą wystawy, bo to już jest duże zbiory są, prawda? I to...
Mhm.
Tak, my część prac e, wymieniamy, wystawiamy w różnych miejscach, ale taka największa wystawa będzie w marcu bądź kwietniu przyszłego roku, kiedy mamy ambicje pokazać no, prawie wszystko, bo część prac rozdajemy, ale
Mhm. Super. Czyli one są jakoś archiwizowane i przechowywane.
tak, tak.
Fantastycznie.
No i pewnie wydawnictwo jakieś powstanie.
I publikacje. No też na koniec projektu.
No, trzeba by było, bo to jest, to jest tak fantastyczny materiał, że...
Bo niektóre są a, prace bardzo wzruszające i cudownie pokazują rozwój artystów na przestrzeni także.
Mhm. Dokładnie, dokładnie.
Ja myślę, że podziękujemy naszym przewodnikom po dzisiejszym dniu, pani Marii, panowi, panu Michałowi.
Bardzo wam wszystkim dziękuję.
I teraz ta o, ostatnia. Y,